Zadanie czwarte, strona 86. Mamy przepisać do zeszytu przykład i uzupełnić go jednomianami. I co mamy? Mamy tak. 27y do potęgi czwartej, dodać 36y do potęgi trzeciej i odjąć 54y do potęgi drugiej. I wiemy, że to jest 9y kwadrat razy 3y kwadrat, dodać coś, dodać coś, no i to coś mamy wpisać. No jeżeli tu 9 razy 3 to jest 27, y do potęgi drugiej razy y do potęgi drugiej to jest y do potęgi czwartej, no i to samo mamy zrobić tutaj, czyli 9 razy ile daje nam 36, 9 razy 4 i 9 i y kwadrat razy ile to jest y do potęgi trzeciej, po prostu razy y. I teraz 9 razy ile to jest minus 54, 9 razy minus 6, tutaj minus 6, y kwadrat razy y kwadrat, no i uzupełniliśmy. W kolejnym podpunkcie mamy 3ab razy 3a dodać b dodać coś i to jest równe 9a kwadrat b dodać coś i dodać 6ab. Ok, to po pierwsze 3ab razy 3a to jest to, czyli pierwszy z pierwszym. 3ab razy b to jest 3ab kwadrat i 3ab razy ile daje 6ab razy 2. I teraz jak wymnożymy sobie kolejne elementy, to to się wszystko będzie zgadzało. Dalej mamy 12t do potęgi czwartej. Odjąć 9t do potęgi trzeciej i dodać 3t do potęgi drugiej. I to ma być równe coś razy coś, odjąć 3t i dodać 1. No to teraz tak. Jeżeli tak to ma wyglądać, no to 3t kwadrat razy ile daje 1, inaczej 3t kwadrat to jest co? Razy 1 razy 3t kwadrat. Teraz 3t kwadrat razy minus 3t to jest faktycznie minus 9t do potęgi trzeciej. 3 razy minus 3 to jest minus 9, t kwadrat razy t to jest t do potęgi trzeciej. Jest pytanie, 3 razy ile daje 12? 3 razy 4, a t kwadrat razy co to jest t do potęgi czwartej razy t kwadrat. No i w zasadzie rozwiązaliśmy całe zadanie.